13 marca w kętrzyńskim City Clubie wystąpiła kolejna legenda polskiego rocka. Tym razem wypełniająca po brzegi klub publika mogła usłyszeć największe przeboje zespołu Róże Europy, w tym oczywiście nieśmiertelny Jedwab.
Ofiaruję mojej dziewczynie z kwiatów Holandii utkany szlafrok, w którym utonie całkiem niezły posiłek błękit. Konsumuję lubieżnie co wieczór w ciepłych dekoracjach pokoju, przy świecach i przy koniaku, a nad sobą mam jej loki. Tak, tylko ona. Ofiaruję mojej dziewczynie wszystkie kwiaty Holandii. Jeśli będzie trzeba, ukradnę w nocy przy księżycowej pełni. Potem wycisnę z nich soki, przyprawię kalifornijskim winem i zanurzę się z moją dziewczyną. Lubię jej. Tak, tylko ona, jak jedwab. Ofiaruję mojej dziewczynie Holandii polskie owoce, wraz z nimi podejrzane przygody, bez pieniędzy dzikie podróże, sprawek wszystkich tajemnych wycieczek. Sam słowa ubieram doskonały, resztę stanowi moja dziewczyna. Tylko ona jest jak jedwab. Lubię jej farbowane rzęsy, piegi i policzki blade. Lubię, kiedy jej ląduje, ona zmysłowo na mojej twarzy. Lubię jej Farbowane rzęsy, piegi i policzki blade. Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy. Tylko ona, jak gwiazda, ofiaruje mojej dziewczynie rodzynki, krewetki, mandarynki. Palcami ją obejmę i stronie, gdy na stole stoi węgierski puchar, lody w polewie czekoladowy i orzechy mrożone. Jesienna niepogoda, a my na przekór tej sytuacji jemy bez płetki, zjadamy jagody, one narzeczonej bitej śmietany, jak gdyby nigdy nic, ponieważ kiedy spotkają się nasze dłonie, ja się nie boję, ty się nie boisz, a ona się nie boi. To południe próbuje nas, to dziś biegniemy szybciej, szczęśliwi w pogoni. Moja dziewczyna to tylko ona, jedwab jest nieskażona. Lubię jej farbowane rzęsy, piegi i policzki blade. Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy. Lubię jej farbowane rzęsy, piegi i policzki blade. Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy. Lubię jej farbowane rzęsy, piegi i policzki blade. Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy. Lubię jej farbowane rzęsy, piegi i policzki blade. Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy. Lubię jej farbowane rzęsy, piegi i policzki blade. Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy. Lubię jej farbowane rzęsy, piegi i policzki blade. Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy.
Śpiewamy, śpiewamy, mocno, mocno, śmielej!
Lubię, kiedy miękko ląduje Lubię jej farbowane rzęsy, Ona zmysłowo na mojej twarzy. Lubię jej farbowane rzęsy, piegi i policzki blade. Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy. Lubię jej farbowane rzęsy, piegi i policzki blade. Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy. Tak, tylko ona, jak jedwab. Tak, tylko ona, jak jedwab. Tak, tylko ona, jak jedwab. Tak, tylko ona, jak jedwab.
Nie będę ukrywał, że bardzo fajna impreza, fajna zabawa, dużo pozytywnej energii. Graliśmy niedawno w Kielcach. Tam też było bardzo fajnie i myślałem, że kurczę, chyba Kielc to w tym sezonie wiosennym nie pokonamy, zimowo-wiosennym. A tymczasem no, było tak samo albo i lepiej. Więc naprawdę spore zaskoczenie. Też spore zaskoczenie dlatego, że głównie na nasze koncerty przychodzą ludzie 35-6-letni, 45-letni, też moi rówieśnicy, ja mam 51 lat, więc... A tymczasem tutaj w Kętrzynie widziałem pod sceną no, strasznie dużo młodzieży. Byłem trochę zaskoczony, bo kiedy gramy plenery, koncerty wakacyjne, to też jest wielu innych wykonawców, więc młodzież, która przychodzi, niekoniecznie przychodzi na nas, a tutaj jakby tylko i wyłącznie przyszli, w końcu tylko my tu występowaliśmy dzisiaj, dzisiejszego wieczoru. Więc myślę, że Kętrzyn i ten koncert zapamiętam przez pryzmat średniej wieku i tej ilości młodzieży. No, to było dla mnie sporym zaskoczeniem, że też znają te piosenki. Prawdopodobnie starsze rodzeństwo, chociaż wydaje mi się, że to raczej rodzice. Myślę, że moi rówieśnicy po prostu już odchowali dwudziestolatków i oni przyszli dzisiaj na koncert, bo jak pili mleko matki, to słuchali Róż Europy.
Dla kogo dziś jest miłość? Nie wiadomo. Przede wszystkim dla ciebie, może i mi przyda się. To nie brzmi złowrogo, spaceruję wyboistą stroną. Często nie z tobą. Porywcze słowa kosztują nas zbyt drogo. Jest ich zdecydowanie za dużo. Wszędzie i obok. A przecież miłość ma jeden kolor. I chociaż są dni w tygodniu, nie tego nam trzeba. Żyjemy przyjaźnią męską i kobiecą na obrzeżach piekła, na krańcach nieba. Uczucia nam, kochankom, szczególnie się należą. Być może to, co śpiewam, jak lampa Aladyna ożywa. Żywa taki sens, jak wiosną zieleń drzew. Satysfakcję sprawia mi. 7:15, poniedziałek, pada deszcz, piję jogurt, toczy się taki sobie dzień. Tutaj i teraz małe nieporozumienia, a przecież miłość ma jeden kolor. I chociaż są dni w tygodniu, nie tego nam trzeba. Żyjemy przyjaźnią męską i kobiecą na obrzeżach piekła, na krańcach nieba. Uczucia nam, kochankom, szczególnie się należą. Miło jest wieczorem odpalą zacząć i skończyć o brzasku pierwszym. Rozmowy w towarzystwie kilku chwil nieudanych i miesiąca dwóch szczęśliwie ukrytych w bajce. Jak śmiech pytań unikać, kto z jasności wyszedł, a kto w ciemność wkroczył. Przecież miłość ma jeden kolor, ty wiesz o tym, kiedy hardo patrzę w twoje oczy, ty wiesz o tym, że są dni w tygodniu, nie tego nam trzeba. Żyjemy przyjaźnią męską i kobiecą na obrzeżach piekła, na krańcach nieba. Uczucia nam szczególnie się należą. Są dni w tygodniu, nie tego nam trzeba. Żyjemy przyjaźnią męską i kobiecą na obrzeżach piekła, na krańcach nieba. Uczucia nam szczególnie się należą. 7:15, poniedziałek, pada deszcz, piję jogurt, toczy się taki sobie dzień. Tutaj i teraz nieporozumienia, a przecież miłość ma jeden kolor.
Każdy z nas ukrytą ma puszkę Pandory. I przychodzi taki czas, kiedy układ gwiazd detonuje złość i gwałt. Wszystko to nic, wszystko to nic, wszystko to nic. Jeden wystrzał nic nie zmieni między nami. Od poniedziałku do niedzieli wszystko będzie takie samo. Wszystko to nic, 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 wszystko to nic. Jeden wystrzał nic nie zmieni między nami. Od poniedziałku do niedzieli wszystko będzie takie samo. Wszystko to nic, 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 wszystko to nic. I chociaż 100 dni w tygodniu nie tego nam trzeba. Żyjemy przyjaźnią męską i kobiecą na obrzeżach piekła, na krańcach nieba. Uczucia nam kochankom szczególnie się należą. Są dni w tygodniu, nie tego nam trzeba. Żyjemy przyjaźnią męską i kobiecą na obrzeżach piekła, na krańcach nieba. Uczucia nam kochankom szczególnie się należą. Na obrzeżach piekła, na krańcach nieba. Uczucia nam kochankom szczególnie, szczególnie się należą. Uczucia kochankom szczególnie się należą. Uczucia kochankom szczególnie się należą.